Michał Kruszyński, Liberalni. Ja mam tak jakby i pytanie, i odpowiedź zarazem dla pana posła Zalewskiego, bowiem pyta się pan, w jaki sposób pan Janusz Korwin Mikke wzbudza w młodzieży takie, powiedzmy, zainteresowanie. Ja mam prostą odpowiedź. Dzisiaj mi pan na to pytanie odpowiedział. Powiedział pan, co pan da, co pan zrobi z tym ZUS-em, że co da zlikwidowanie tego zusu i tak dalej. Ale ja mam pytanie...
To powiedział pan prezes, nie ja.
Ale no dobrze, ale mam pytanie do pana, ale co pan zrobi z tym ZUS-em, z tymi wielkimi długami zusu, z tą kradzieżą O F E? To, to właśnie sęk w tym, że może zlikwidowanie tego jest łatwiejsze w zrozumieniu dla młodych ludzi niż kradzież z kieszeni Polaków. Może dlatego.
Pan by zrobił z ZUS-em, no bo pan prezes by zlikwidował, a pan?
Otóż e, myślę, że jak byłem w pana wieku, e, tak, dlatego, że to jest ta instytucja, która gwarantuje pewność wypłat emerytur.
Bo na razie Platforma ZUS wspiera.
E, I tak, dlatego, że to jest ta instytucja, która gwarantuje pewność wypłat emerytur. E, I tak, dlatego, że to jest ta instytucja, która gwarantuje pewność wypłat emerytur. E, I
Przestanie, możliwe. Przestanie, przestanie yy, ZUS wypłacać pieniądze, zbankrutuje przecież przestanie tylko po, po, ZUS, ZUS.
no właśnie dlatego została zrobiona reforma
Ale
Ale zostawmy ZUS i O F E.
O F E, żeby ZUS mógł wypłacać pieniądze.
Proszę, proszę bardzo.
i za, I za to wy pójdziecie siedzieć. W wolnej Polsce, daj panu słowo honoru.
Dlaczego pan mi grozi, panie prezesie?
Tak mi dopomóż Bóg.
Ale dlaczego pan mi grozi? Przepraszam najmocniej.
Każdy poseł, który głosował za tą tak zwaną reformą, pójdzie się, to jest rabunek. Pan obrabował, pan, jeżeli pan, jeżeli pan za tym głosował, oczywiście, pan, nie, pan, pan w ogóle jest nie, nie, nie poseł naszym. Każdy
Ja
Jak to nie
poseł,
wiem, panu się wszystko myli, panie
naszym? No naszym.
każdy poseł, który głosował, każdy poseł, który głosował za podniesienie wieku emerytalnego, pójdzie w wolnej Polsce siedzieć za rabunek ze szczególną zuchwałością.
prezesie. Panu się wszystko myli. Partie się panu mylą, parlamenty się panu mylą.
Jest taki paragraf kodeksu.
Proszę.